Dzień dobry. Proszę Państwa, dzisiaj będziemy przedstawiać informacje dotyczące pracy zespołu do spraw rozliczenia PiS, które prowadzimy obecnie w zakresie informacji od rządowych instytucji, od ministerstw na temat wpłat na ojca Tadeusza Rydzyka i jego różne podmioty. Zaraz pani poseł przedstawi tutaj szczegóły. Ja chciałem powiedzieć o okolicznościach prawnych i o tym, że zespół postanowił przygotować i w przyszłym tygodniu pewnie będziemy prezentować zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa korupcyjnego, polegającego na tym, że instytucje rządowe, ministerstwa wypłacały haracz dla podmiotów związanych z Radiem Maryja i z ojcem Tadeuszem Rydzykiem. Haracz, które płaciły właściwie wszystkie albo prawie wszystkie instytucje ministerstwa polskiego rządu, który to haracz miał charakter wpłat korupcyjnych. Układ był taki, szanowni państwo. Ojciec Tadeusz Rydzyk i jego podmioty medialne, szczególnie Radio Maryja, dostarczały wsparcia w kampaniach wyborczych Prawa i Sprawiedliwości.
No, jechaliśmy takim jakimś tam samochodem. Akurat ten samochód to dostaliśmy, nie wiecie o tym, od bezdomnego. Tak. Dwa samochody dostaliśmy. Przyjechał bezdomny i dał nam dwa samochody. Pan Stanisław z Warszawy niestety zmarł.
To wsparcie zresztą trwało nie tylko w czasie kampanii wyborczych, ale trwało również w okresach pomiędzy kampaniami. Widzieliśmy zresztą parę dni temu w kościele Ojców Redemptorystów w Krakowie wiec partyjny pana Czarnka, który został zorganizowany w ramach uroczystości właściwie religijnych. I to wsparcie miało swoją cenę. Ta cena to był haracz, który my wszyscy podatnicy płaciliśmy na instytucje związane z ojcem Tadeuszem Rydzykiem. Nie przesądzając, czy doszło do popełnienia przestępstwa, bo od tego jest prokuratura, od tego jest niezawisły sąd. Jednak naszym obowiązkiem jest złożenie zawiadomienia w tej sprawie, albowiem mówimy o bardzo poważnych pieniądzach i o bardzo poważnej relacji, która ma charakter chory. Jako osoba wierząca chciałem powiedzieć, że jest mi szczególnie przykro, że do takich rzeczy dochodziło w instytucji Kościoła katolickiego. Jednakże mamy do czynienia z pewnym wypaczeniem, pewną aberracją polegającą na tym, że instytucja powiązana z Kościołem katolickim w praktyce zaangażowała się w działalność partyjną, działalność polityczną, działalność wyborczą jednej określonej formacji politycznej. To jest niedopuszczalne zarówno jeżeli chodzi o zasady koncesji, jak i zasady radia społecznego, którym jest Radio Maryja, jak i normalne zasady konstytucyjne Polski, która jest krajem, gdzie występuje rozdział Kościoła od państwa i ten rozdział jest wsparty konkordatem, który jasno mówi o tym, że zarówno państwo, jak i Kościół zachowuje autonomię. Z tego powodu uważamy, że śledztwo w tej sprawie powinien prowadzić zespół, specjalnie powołany zespół, który by wszystkie te okoliczności, zaraz pani poseł powie o szczegółach, Przebadał. Bardzo Państwu dziękuję, bardzo proszę pani poseł.
Szanowni Państwo, w ostatnich miesiącach zapytaliśmy...
Może pani poseł przejdzie tutaj.
Dobrze, przepraszam. W ostatnich miesiącach zapytaliśmy ponad 800 podmiotów, które gospodarują środkami publicznymi, ministerstwa, lasy państwowe, regionalne dyrekcje, ale także spółki Skarbu Państwa, o środki finansowe przekazywane instytucjom powiązanym z ojcem Rydzykiem. Tu nie chodzi tylko o ojca Rydzyka, ale także o Jana Króla, a także Lidię Kochanowicz-Mańk, czyli dwóch zakonników i księgową, którzy mieli udział, byli w zarządach minimum 12 spółek i organizacji. Zapytaliśmy ministerstwa, z których prawie wszystkie finansowały działalność którejś z tych organizacji. Na tę chwilę mam udokumentowane minimum 37 milionów złotych bez Muzeum Pamięć i Tożsamość, które pewnie znacząco zmieni nam tę kwotę. Co dla nas ważne, nie uzyskaliśmy do tej pory informacji od spółki Orlen, od KGHM-u, od banku PKO BP. To będzie przedmiotem naszego zainteresowania. Zapytamy, na jakich zasadach, w jaki sposób były gospodarowane środki publiczne na wspieranie imperium medialnego ojca Rydzyka, dzięki któremu były wspierane kampanie wyborcze i polityczne Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję.